Dzień dobry, dobry wieczór, witam bardzo serdecznie i zapraszam na przegląd mojego drugiego zamówienia, jeszcze z katalogu 8 2024 roku. Ten katalog obowiązuje do 17 czerwca. Taka paczka trochę pozaklejana, więc nie wiem, czy wszystko będzie w porządku, ale niczego nie otwierałam. Otworzę paczkę na wizji. Tak jak w poprzednim filmie Wam mówiłam, to będą zamówienia od klientek. Jeszcze tych kilka zamówień miałam i dlatego złożyłam to zamówienie. Jest to zamówienie chyba nawet niecałe 50 punktów. Nieduże, tam 40 parę punktów. Tak ono wygląda i pokazuję, co tutaj mam. Mam sporo mydełek, może tylko przesunę, żeby było mi wygodniej. Po dwie sztuki chyba tych mydełek. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, tak, tak i tak. I te mydełka w katalogu są na stronie, w katalogu 8 są na stronie 13. To są takie mydełka. Mydła w kostce są odporne na uszkodzenie, mogą służyć przez długi czas, są również idealne w podróży. I mamy tutaj mydełko głęboko oczyszczające dzięki organicznej zielonej herbacie i ogórkowi. Mamy energetyzujące i złuszczające dzięki organicznej mięcie i malinie oraz odświeżające mydło odświeża i dodaje wigoru dzięki organicznej wodzie kokosowej i melonowi. A to z maliną to jest jeszcze z drobinkami złuszczającymi pochodzenia naturalnego. Więc te mydełka, ja Wam już nieraz je na wizji otwierałam, pokazywałam, ja też je bardzo lubię. Poza tym mam jeszcze dwa kremy pod oczy Ice Revive. I te kremy w katalogu były na stronie 109. I tam dwie sztuki, jak się kupowało, to one były w promocji takiej korzystnej.
Oj, coś mi tutaj spadło. O, w takiej promocji. Jeśli jedna sztuka to 33,49, jeśli dwie sztuki 22,49. Błyskawicznie chłodzi, rozjaśnia, zmniejsza obrzęki cienie pod oczami dzięki poprawiającej mikrokrążenie, krążenie escynie. Tak to ten krem wygląda. Już Wam go kiedyś też pokazywałam, bo taki krem miałam i całkiem dobrze mi się sprawdzał. Więc to mam. I jeszcze mam tenderkerki. Dwa. Ten i ten tenderkerek. I te tenderkerki były ze strony 101. Strona 101. Też w dobrej cenie. Cena, jeśli za jeden to 12,99, klub 2 dowolny 9,99. I tutaj mamy mieszankę naturalnych olejków, głęboko odżywia, nawilża, chroni skórę, koi, zmiękcza, pielęgnuje skórę, witamina E. Czyli tak, naturalne olejki, wosk pszczeli, witamina A, E, przepraszam, silny antyoksydant, który chroni skórę. I tu mamy dwa. Olejek z nasion marakui pomaga chronić skórę przed wodnymi rodnikami. I olejek z nasion czarnej porzeczki nawilża, pielęgnuje skórę. Tenderkerek uwielbiany przez miliony od 1970 roku. Ten wielofunkcyjny balsam ma wręcz cudowne działanie na suche dłonie, spierzchnięte usta, niesforne brwi, przesuszone łokcie. Za każdym razem sprawia, że skóra jest odżywiona, staje się miękka i elastyczna. I ten olejek, ten tenderkerek jest często taki balsam regenerujący, jest często właśnie kupowany. On ma jest niewielkich rozmiarów, tak jak patrzę, to 10,5 ml. Ja już też nie będę go nawet z pudełeczka wyjmować, bo już nieraz Wam go pokazywałam. I mam jeszcze w zamówieniu męski zapach. Ten męski zapach, ta woda toaletowa, tak może też położę. On jest ze strony, patrzę, gdzie ja go mam, ze strony 87.
87. Też nie będę otwierać, no wiadomo. Zamówienie. Ciepły męski zapach tworzy tajemniczą i jednocześnie uwodzicielską aurę Darkwood. To idealna woda toaletowa na wieczorne imprezy, ale też na każdą okazję, do pracy, na spacer, na imprezy. Idealny zapach dla stylowych mężczyzn. Wysoka koncentracja zapachu, drzewno-pikantny zapach, czarny pieprz, drzewo gwajakowe i tytoń jasny. Powiem Wam szczerze, że ja tego zapachu nie znam. Tutaj trochę pocierałam. To całkiem przyjemny. Te Men Collection, one są takie dosyć takie nietrwałe te zapachy są na ogół, ale bardzo, bardzo ładne i można przecież za takie nieduże pieniądze to i kilka razy psikać w ciągu dnia, a przynajmniej dwa razy. Mam jeszcze taki krem do rąk. On był w darmowej, jeśli się zamawiało ten krem, to była darmowa dostawa. I ja, no moje koniki się odzywają, i ja na ten krem się zdecydowałam. Już Wam pokazuję, on gdzieś był, tak patrzę. Nie zapisałam sobie strony, ale on jest też z ochroną 25 przed słońcem, więc to też mnie zachęciło. Tak patrzę, na której on był stronie i nie mogę niestety znaleźć. Nie pamiętam, zaraz zobaczę, może gdzieś trafię na niego. Intensywnie odmładzający krem do rąk, 41,99. I chroni, odżywia dłonie z ochroną. No i ja powiem Wam szczerze, doskonałość roku, Twój styl 2019 rok. Ja miałam na niego ochotę od dłuższego czasu i tutaj sobie zamówiłam ten krem. On jest chyba taki bezzapachowy. 50 ml. Oczywiście dam Wam znać, jak on się u mnie sprawdza, bo zamierzam z niego korzystać teraz w wakacje. Więc to jest dla mnie, to jest dla mnie. To jest jedyna rzecz, którą sobie tutaj zamówiłam. I mam jeszcze zapach, ten nowy, szepty.
Whispers. To też do dania komuś, żeby popróbował. Bardzo ładny zapach. I w takiej dużej promocji miałam możliwość zakupić wodę Volare Forever. Ona była w tym katalogu wyprzedażowym w takiej cenie 22 zł, tam z groszami. Ja miałam jeszcze 23% zniżki, więc jakoś tak tanio, 17 chyba złotych. I zaproponowałam moim klientkom, patrzę tylko, czy one mają dużą, no do marca 29 roku, bo tak się zastanawiałam, dlaczego taka tania jest ta woda. Ja im zaproponowałam tę wodę. Pokażę Wam swoją buteleczkę. Tak wygląda. I tutaj mamy, ten zapach jest dosyć długo w Oriflame, bo chyba od 2016 roku. I mamy tak tutaj malinę, różowy grejpfrut, jaśmin, białoróże i kwiaty, i różne inne kwiaty, białe piżmo, kandyzowane migdały i drzewo kaszmirowe. Bardzo szlachetny, ładny zapach, więc jak zobaczyłam tę cenę, to od razu przypomniało mi się, że pytały mnie niektóre osoby, dlaczego tego Volare Forever nie ma w katalogu i jak była taka atrakcyjna cena, to oczywiście im to zaproponowałam, bo muszę Wam powiedzieć, że to chyba już zapach wycofany i tak mi się wydaje, dajcie znać, jak wiecie coś na ten temat. Chyba już go nie ma w katalogu, jakoś się nie pojawił. No skoro się pojawił w tej gazetce wyprzedażowej, w wyprzedaży, to znaczy, że go już chyba nie ma. Potem jeszcze miałam zamówienia na ten zapach jeszcze, chciałam go jeszcze domówić, ale już był wyprzedany, więc udało mi się chociaż te dwa pudełeczka wziąć. No i słuchajcie, to jest wszystko. Tak wygląda to moje zamówienie. Nieduże, ale zdecydowałam się Wam je pokazać. No szczególnie ucieszyły mnie te mydełka, że jakoś tak długo nikt nie zamawiał mydełek w kostce. Zazwyczaj zamawiałam je tylko sobie, więc ucieszyłam się, bo to naprawdę świetna rzecz, świetne mydła i uważam, że szczególnie do mycia rąk mydła w kostce są takie chyba bardziej ekologiczne niż mydła w tych pojemniczkach, które się bardzo szybko zużywają. Jeśli filmik się spodobał, oczywiście poproszę o łapkę w górę, poproszę też o subskrypcję, o komentowanie.
Dajcie znać, czy znacie tę wodę Volare Forever. Ja jeszcze przypominam, że na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i mieć możliwość zamawiania ze zniżką. Chyba na początek 15%. Tak mi się wydaje. No i do następnego razu. Cześć.